W tegorocznej 13. już edycji przyznania stypendiów starosty wejherowskiego wpłynęło 86 wniosków uczniów oraz 60 wniosków studentów. Z tej liczby wybrano 47 najlepszych uczniów oraz 34 najlepszych studentów zamieszkujących na terenie powiatu wejherowskiego. Wysokość stypendiów była zróżnicowana w zależności od zaprezentowanych wyników i wynosiła od 500 do 2000 zł.
Bardzo duża liczba, wyjątkowo można powiedzieć, ale z reguły było około 50, no w tym roku dużo. No, dobrze studiują, dobrze się uczą, mają dobre wyniki, no trudno odmówić i dlatego ta kwota też została podwyższona, żeby zaspokoić tych wszystkich najlepszych uczniów i najlepszych studentów.
Warunkiem uzyskania stypendium były bardzo dobre wyniki w nauce, ale to nie jedyne kryterium.
Również promocję powiatu wejherowskiego, osiągnięcia w dziedzinie kultury, nauki, sztuki, jak również prace społeczne, więc ten spektrum było bardzo duże. Sport również tutaj był oceniany, także nie tylko wyniki w nauce. To jest jakby wyniki w nauce są jakby można powiedzieć w 50% oceniane, pozostałe to są ta inna działalność, że nie tylko dobry uczeń, ale żeby robił coś jeszcze więcej niż tylko dobrze się uczył.
Przez ostatnie 13 lat starosta wejherowski przyznał 210 stypendiów studentom oraz 558 stypendiów uczniom o łącznej wartości 526 tysięcy złotych. Inicjatywa Stypendium Starosty Wejherowskiego wyróżniona została przez Związek Powiatów Polskich i Fundację Bankową imieniem Leopolda Kronenberga w konkursie Ligi Inicjatyw Powiatowych. Konkurs realizowany był pod patronatem Telewizji Polskiej, Tygodnika Polityka oraz Dziennika Rzeczpospolita. Stypendia wejherowskiego starosty doceniono jako ciekawe i ważne oraz jako projekt o dużych walorach społecznych, edukacyjnych i wychowawczych.